O stworzeniu takiego materiału myślałem już dłuższy czas. Początkowo jednak chciałem jedynie podzielić się moimi odczuciami z tej stusiedemdziesięcioodcinkowej serii, jaką jest Black Clover. Zdecydowałem się jednak pójść o krok dalej i wymienić wszystkie grzechy tejże produkcji. A wszystkich, którzy zastanawiają się, czy emisja Black Clover została już wstrzymana na dobre, zachęcam do obejrzenia odcinka do końca. No to czołóweczka.
おい、勝負だ、イノー！
Mam nadzieję, że żyjecie. I chociaż chciałbym nazwać to żartem, to niestety, ale podczas oglądania dwudziestu odcinków musicie przygotować swoje uszy na podobne doznania. Od razu uprzedzam, że Asta nie przestaje krzyczeć całkowicie, ale powiedzmy, że zaczyna zachowywać się o dwadzieścia procent bardziej zrównoważenie. Nim przejdę do reszty wad i zalet tej produkcji, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, ponieważ aż dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć procent oglądających mój kanał go nie subskrybuje. To smutne. Pozwólcie teraz, że przybliżę wam nieco fabułę. Całość historii dzieje się w świecie przepełnionym magią, gdzie codzienne życie jest wspomagane jej dobrodziejstwami. W takim świecie przychodzi żyć Aście, który jest całkowicie jej pozbawiony, oraz jego przyjacielowi i rywalowi jednocześnie, który bardzo dobrze radzi sobie w okiełznaniu zaklęć, dlatego właśnie Asta decyduje się rozpocząć trening siłowy, a wkrótce otrzymuje również grimoire, przy którego pomocy jest w stanie dzierżyć miecz mający moc antymagii. I tak naprawdę z takim zestawem umiejętności i wytrwałości rozpoczyna się jego droga po tron cesarza magii. I mimo że fabuła wydaje się dosyć prosta, a motyw od zera do bohatera jest w ogromnej ilości produkcji, to dalej przynajmniej dla mnie całość brzmi zachęcająco. Jednak cała realizacja na każdym kroku daje nam do zrozumienia, że tytuł ten posiada szereg wad, które mogą utrudnić jego pozytywny odbiór. jeden. Infantylne oraz płaskie postacie. Podejście tej serii do postaci jest straszne i chociaż po kilkudziesięciu odcinkach można przywyknąć już do części z nich, to sposób, w jaki są one napisane, nie raz, nie dwa, was po prostu odrzuci. A to dlatego, że większość postaci to jedynie stereotypy przekute w ludzi. Jakby dziwnie to nie brzmiało. A w dodatku dostaniecie mnóstwo prostych gagów związanych z tymi postaciami lub bardziej z ich wybijającą się cechą osobowości. Na pewno też nie pomaga to, że seria robi wszystko, żeby nie pokazywać pozytywnych stron tych postaci. I tak mamy kapitana, który jest hazardzistą, lubi krzyczeć i być teleportowany do łazienki. Aha, żarty o kupie. A w wolnych chwilach siłowo pastwi się nad Astą. Mamy też dziewczynę, która lubi jeść i przez większość czasu rozwój jej postaci stoi. Czy członkinię rodziny królewskiej, która na każdym kroku to podkreśla, a w chwilach oddechu zrzuca winę na innych bohaterów. Takie cechy są zrozumiałe, bo w końcu to komedia, tylko no naprawdę, nie trzeba tego przypominać widzowi co dwie minuty. Ci, co jednak wytrwają te płaskie charaktery, mogą spodziewać się znaczących zmian w postaciach.
Tylko że jest to prawdziwe wyzwanie na wytrwałość. Ta seria potrzebuje po prostu zbyt dużo czasu na rozwinięcie postaci względem innych produkcji. dwa. Sztuczne wydłużenie serii. Drugą rzeczą, przez którą ludzie mogą bardzo zniechęcić się do Black Clover, jest gigantyczne przyciąganie wątków fabularnych. I nie mówię tylko o odcinkach podsumowujących czy w założeniach luźniejszych epizodach mających dać odpoczynek od akcji. A o wtrąceniach postaci, które nie tylko w żaden sposób nie posuwają historii naprzód, ale dosłownie nie wprowadzają nic nowego. I w kółko prowadzą wymianę zdań, która prowadzi... no właśnie, nie wiem do czego prowadzi. Postacie lubią sobie czasami odcinek przed walką porozmawiać o nieistotnych sprawach albo o ich samopoczuciu. Czy też wyrwać nas na chwilę z zapowiadającej się dynamicznej sceny na szczeniacki podryw. Spokojnie, nie martwcie się, postacie zawsze o tym zapominają. A jedynie później powtarzają to jeszcze raz w bardzo podobnym tonie. Chyba powinienem zastanowić się nad teorią, czy postacie z Black Clover chorują na Alzheimera. Ja rozumiem, że muszą powstać odcinki wypełniające, ale niech ktoś mi powie, jaki jest sens robienia w takiej serii odcinka z misją poszukiwania okularów? Tutaj spoiler, a naprzeciw ich zadaniu staje bubr. Haha, dali kliszę niczym w Króliku Bugsie. I niemal każdy filler tak wygląda. Nie dowiadujemy się praktycznie nic z tych odcinków o postaciach. Istnieje dosłownie kilka wypełniaczy, które wnoszą cokolwiek i dwa, które można nazwać przyzwoitymi. Moim zdaniem to zdecydowanie za mało jak na sto siedemdziesiąt odcinków. trzy. Spadki jakości w warstwie technicznej. Tutaj postaram się bardzo krótko to podsumować. Animacja Black Clover do wybitnych nie należy. I spadki jakości idzie zauważyć stosunkowo szybko, bo już nawet po kilkunastu odcinkach. Pomijam takie rzeczy, że często twarze bohaterów ulegają uproszczeniom, bo na to akurat raczej mało zwracałem uwagę, ale podczas walk często zobaczymy postać prawie bez szczegółów, z tłem, e, nie wiem czy można tak nazwać wypełnione pole kolorem, z kilkoma czarnymi kreskami, ale tak po prostu jest. Często zdarzają się również zbliżenia, które nieco uszkodzą proporcje ciała, ale to pryszcz, ponieważ istnieje jedna na tyle szybka scena, że widz widzi tylko plamy. Tylko plamy. Pokazanie tego będzie lepsze niż jakiekolwiek słowa. I to chyba tyle. No inna sprawa, która może lekko was zdziwić, to zmiana głównego bohatera, ale oszczędzę wam tego. Żartowałem. cztery. Balans świata i walki. Pewnie wielu z was uzna to za dziwne, że skrytykuję ilość potyczek jako swoistą wadę, zwłaszcza w tego typu produkcji. Ale w moim odczuciu jest po prostu sporo walk, które nic nie wnoszą i zbyt szybko zaczynają się na nowo, przez co widz ma ograniczony czas na odczuwanie satysfakcji. Osobiście uważam, że walki w takich tytułach to wisienka na torcie, powinny sprawiać za każdym razem frajdę lub budować inne emocje i odpowiednie nastawienie do postaci i stron konfliktu.
Nie mówię, że w tej produkcji całkowicie nie ma takich odczuć, ale jest ich zdecydowanie mniej niż być powinno. Jest jeszcze jeden problem, z jakim zmaga się ta seria, czyli siła postaci. Po prostu zbyt szybko widzimy potężne czary i moce przeciwników, przez co bardzo ciężko określić, kto jest silniejszy. Podczas gdy widzimy, że jedna i druga moc może burzyć mury. Przez to walka niekiedy całkowicie traci na znaczeniu i liczy się w sumie to, kto krzyknie głośniejsze i mocniejsze zaklęcie. Jeśli miałbym wybrać walkę, która najbardziej mnie zirytowała, to zdecydowanie wskazałbym na walkę Veto. Oczywiście nie oceniam wszystkich walk, a jedynie ich aspekty, które nie przypadły mi do gustu. Pięć, ale tak w sumie to Black Clover mi się podoba. Tak, mówię to całkowicie poważnie, mimo tych wszystkich wad, które widzę i wielu odcinków, które mnie zirytowały. Obejrzałem serię do końca i w sumie nie żałuję. W końcu w Black Clover najbardziej ciekawiła mnie koncepcja magii, która jest całkiem rozbudowana. I to nic, że seria dopiero od niedawna zaczęła pokazywać, że świat żyje, podczas gdy głównych bohaterów nie ma w pobliżu. Sam koncept problemu, gdzie tworzą się antagoniści i z jakich pobudek jest ciekawy. I chociaż zaczął mnie interesować konkretniej dopiero w drugiej połowie anime, to akurat to było całkiem nieźle poprowadzone. Jest też kilka postaci, które również pokazują się w serii dosyć późno, ale dodają całości barw, rozwiązują się też pewne zagadnienia związane z nimi. No i mamy okazję skosztować między innymi, czemu cesarz magii zawdzięcza swój tytuł. Poza tym, że jego charakter jest bardzo sympatyczny, czy wreszcie Nero. Tak naprawdę za większość problemów tej serii odpowiada tempo akcji i to, że całość liczy sto siedemdziesiąt odcinków. Prawdopodobnie przy setce odcinków seria byłaby dużo gęstsza i ciekawsza oraz najpewniej lepiej dopracowana. Jednocześnie nie mówię, że jest ona wspaniała i polecam ją każdemu, ale jeżeli nie straszne wam to, co wymieniłem wcześniej, to tytuł ten może nie wynagrodzi straconego czasu, ale skutecznie go zajmie i końcowo nie powinniście źle się bawić. W samych odczuciach płynących z oglądania oceniam Black Clover na sześć i pół drabiny. Czy to koniec Black Clover? Jeżeli zastanawiacie się, co z dalszą emisją tej serii, to już możecie przestać. Chociaż nie wiemy, co będzie dalej z tą produkcją i czy będzie ona kontynuowana, to z magazynu Shonen Jump dowiedzieliśmy się, że Black Clover otrzyma film pełnometrażowy. Prawdopodobne jednak jest, że zadaniem filmu jest właśnie wypełnienie przestrzeni przed następnym sezonem. Niestety na ten moment data filmu nie jest jeszcze ogłoszona. I to na tyle w tym odcinku. Zgadzacie się z moją opinią, a może macie zupełnie inne spojrzenie na ten tytuł? Koniecznie podzielcie się swoim zdaniem w komentarzu. Mam nadzieję, że trochę odświeżona formuła przypadnie wam do gustu. Zatem do następnego odcinka, sayonara.